Niech mi pani powie, pani dzisiaj pracuje, czy tak hobbystycznie dzwoni?
Ja pracuję, no oczywiście ja dzwonię do pana z pracy.
Pani prowadzi działalność jednoosobową gospodarczą, czy w jakiejś korporacji?
Nie, nie, tak samo, że banki, w każdym banku pracuje infolinia, nawet w Nowy Rok, w święta, w Boże Narodzenie, więc tutaj tak samo ja jestem w pracy.
A nie, no to dobrze pani powiedziała, że pani pracuje tak jak bank, tak?
Tak jak bank, no czyli jak w banku pracuje infolinia, tak samo i ja jestem też w pracy.
Ale wie pani, że dzisiaj banki nie pracują.
Tak, ale infolinia pracuje.
A pani dzwoni z infolinii?
Nie, dzwonię do pana z firmy Blockchain.
Czyli nie jest pani z infolinii.
Pan mnie spytał, dlaczego ja teraz pracuję, bo jest święto. Panu odpowiedziałam, że tak samo pracuję w święto, jak na przykład pracuje infolinia w banku.
No to może pani też równie powiedzieć dobrze, że pani pracuje dzisiaj, bo stacje paliw też pracują. Ale ja nie podejrzewam, że pani pracuje w Orlenie. Na stacji paliw, że pani nie rozdaje teraz paliwa na dystrybutorze.